Witam serdecznie. Ja do Państwa przyjechałem z Częstochowy, ale nie dlatego, że zapragnąłem być na wysokim miejscu na liście wyborczej. Otóż powód jest zupełnie inny. Już od dłuższego czasu obserwuję na terenie całej Polski taką tendencję, że ludzie prawi, uczciwi, wartościowi, pracowici nie chcą angażować się w politykę. Uważają politykę za dziedzinę brudną, niegodziwą, nikczemną i poniekąd mają rację, bo polityka w Polsce rzeczywiście taka jest, ale powodem tego jest to, że właśnie ci ludzie nie chcą się angażować w politykę. I ziemia kaliska na mapie Polski jest jednym z tych obszarów, w którym ludzie wartościowi brzydzą się polityką najbardziej. Dlatego jestem tutaj. Moja przygoda w ogóle z działalnością publiczną zaczęła się już dobre 10 lat temu. Angażowałem się w wiele projektów. Ostatnim dużym projektem, w którym brałem udział, była kampania Stop 447, organizowana przez środowiska Marszu Niepodległości. Jednak do polityki zdecydowałem się dołączyć w czasie pandemii. Widząc bezprawie państwa, bezprawie policji, urzędów czy sanepidu, szpitali i widząc jednocześnie opór jedynego środowiska politycznego, którym właśnie była Konfederacja, opór przeciwko temu bezprawiu, zdecydowałem się dołączyć, bo widziałem, jak niewielu ich jest, a jak wiele rzeczy mają do zrobienia. Stąd zapadła taka decyzja, jeśli chodzi o mnie, żeby dołączyć, żeby wesprzeć ich doświadczeniem moim ulicznym czy moimi talentami. I do tego też Państwa gorąco zachęcam, bo mamy do zrobienia naprawdę bardzo wiele. I nawet mimo najszczerszych chęci, mimo kompetentnych kadr, może się okazać tak, że jeżeli dostaniemy szansę rzeczywiście na naprawę Polski, to będzie nas za mało. Dlatego zachęcam do tego, byśmy się angażowali wszyscy. Zachęcam do tego oczywiście, żeby na nas głosować, wspierać naszą kampanię, czy to finansowo, czy poprzez działanie, ale przede wszystkim zachęcam do angażowania się, bo nieangażowanie się ludzi uczciwych, ludzi prawych w politykę jest oddawaniem naszej Polski bez walki. I tego chcielibyśmy uniknąć. Dziękuję.